Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Witam na kanale Mój Garaż, Moje Hobby. Dzisiaj opowiem Wam, jak doszło do tego, że stałem się posiadaczem Forda Mustanga z 65 roku, który jest moim w sumie największym marzeniem motoryzacyjnym. Otóż nie było to takie hop siup. Zaczęło to się od tego, że pierwszym autem, które restaurowałem, był Ford Taunus, którego znajdziecie link w opisie. Otóż było to auto, którym obiecałem sobie, że pojadę do ślubu. 5 lat restaurowałem go i udało się to wszystko spełnić. I miesiąc przed ślubem skończyłem restaurowanie auta i pojechałem nim do ślubu. Ale w międzyczasie w pracy, w której byłem, znajomy mechanik przyjechał do mnie Dodge'em W200. Okazało się, że było to auto z silnikiem 5.7 V8 i dźwięk tego silnika mnie zauroczył i od tamtej pory postanowiłem sprzedać Taunusa, mimo że go miałem, nie wiem, może pół roku, i zbierać pieniążki na wymarzonego musclecara, jakim było w sumie albo Ford Mustang, albo Chevrolet Camaro. Był jeszcze w myślach Pontiac Firebird. Camaro oczywiście drugiej generacji, bo ten mi się najbardziej podobał. Trans Am i no wszystko, co było fajnego w tamtych latach z V8 mnie kręciło, więc czekałem, może akurat coś się trafiło. I tak jak powiedziałem, tak i też zrobiłem, więc pojechałem z żoną za granicę, zbieraliśmy pieniążki, odkładałem sobie i w pewnym dniu na Allegro ukazało się ogłoszenie, które na dobrą sprawę po zdjęciach nigdy w życiu nie powiedział, że to był Ford Mustang. Otóż było jedno lub dwa takie nieciekawe zdjęcia, w którym było tylko i wyłącznie przód auta i mało tego, przód tego auta nie przypomina w ogóle Mustanga. Nie wiem, czy pamiętacie, ale w pierwszych odcinkach pokazałem, jak auto wyglądało i jak wiecie, z przodu miało lampy od Warszawy, czy tam od Syreny. Nie miało grilla. W sumie grill był, ale zrobiony z jakichś tam rurek. Nie było konika, nie było zderzaka i praktycznie nie przypominał z przodu w ogóle Forda Mustanga. Ale mimo wszystko zaciekawiło mnie to ogłoszenie i zadzwoniłem do właściciela. Otóż okazało się, że właściciel w sumie nie chce go sprzedać, w sumie chce go sprzedać. Taka była no, luźna rozmowa, ale mimo wszystko no, nie udało się dojść do porozumienia i nie udało się go kupić w tym czasie.
Ale nie odpuściłem tematu, bo stwierdziłem, że to jest chyba auto, które będę miał. Pertraktacje, rozmowy, późniejsze z synem właściciela i przez Facebooka, i mailowanie, i telefonowanie zajęło w sumie rok czasu i udało się dopiąć tematu i zadzwoniłem do Łukasza pewnego dnia i powiedziałem: Łukasz, kurde, jedziemy po moje auto, po Forda Mustanga. Łukasz nie zastanawiał się za długo, powiedział tylko gdzie, kiedy i lecimy. Także podpięliśmy lawetę i w drogę. Kawałek był przed nami, bo było to sporo za Warszawą, czyli jakieś dobre 400 km od nas, więc wycieczka na cały dzionek. Ale to, że jechaliśmy taki kawał, to już jest nieważne. Najważniejsze jest to, co spotkaliśmy na miejscu. Otóż miejsce było kosmiczne. Kosmiczne pod względem tego, co tam zastaliśmy, bo oprócz Forda Mustanga, którego zaraz zobaczycie na zdjęciach, było jeszcze sporo innych klasyków, które stały odłogiem pod chmurką. To, co mogło się zmieścić w garażach i w szopach, które tam były, to się mieściło, a reszta wszystko było na zewnątrz. Uwierzcie mi, było tam około 20-25 klasycznych, fajnych samochodów, takich jak Porsche 924, 928 Turbo, Fiat X1.9 i mnóstwo, mnóstwo innych samochodów, Panhardy, drugi Mustang, Cadillaki, Chevrolet Caprice, a na samym wstępie, jak żeśmy wchodzili, na dzień dobry stała rama z kawałkiem karoserii i z silnikiem od jakiegoś starego Forda z lat 40. Także no, sam klimat tego miejsca to był niesamowity. Do tego jeszcze kupę gratów, części od samolotu, z 20 motocykli starych, motorowerów i wszystko w jednym miejscu marnowało się i niszczyło się. I większość tych rzeczy w ogóle nie było do sprzedania, także sama ta wycieczka to łzy w oczach, jak widziało się na te klasyki, które tam stały i na dobrą sprawę nie można było ich kupić. A jak coś, nie daj Bóg, byłoby do sprzedania, to w tak dużych pieniądzach, że prawdopodobnie po prostu zgnije. Właścicielami tych aut byli trzej bracia, z których jeden był prawdopodobnie w Stanach. I tak przez kilkadziesiąt lat te wszystkie samochody kumulowali, składali w jedno miejsce i zbierali, zbierali, zbierali. To było takie typowe zbieractwo, bo części walały się wszędzie. Ale w sumie nie w tym był problem. Problem był w tym, że naprawdę szkoda było tych aut, że one się tak marnują i na dobrą sprawę los jest ich taki, że zgniją, tak jak ten Ford mógłby zgnić, gdyby nie to, że go zabrałem, bo stał pod chmurką, pod porwaną pandeką, więc no nie było to za ciekawe miejsce, żeby przechowywać tak fajny klasyk, jakim był Ford.
Ciekawi mnie również historia tego samochodu. Otóż auto jest praktycznie całe życie swoje w Polsce. Może nie tyle w Polsce, co w Europie. Auto było prawdopodobnie ze Szwajcarii, gdzie było kupione w salonie i jakimś cudem znalazło się w Polsce i to dosyć sporo lat już jest tutaj u nas. Widać to po różnych naprawach, jakie były naprawiane w czasach PRL-u, ale to dowiecie się z poprzednich filmików, w których pokazują się kwiatki typu rozbity przód i jak był spawany, jak były lampy zakładane od syreny, no coś tam była rzeźba. Rzeźba była ogólnie niesamowita. Ale najfajniejsze jest to, że auto ma swoją historię w Polsce dosyć długą i mam nadzieję, że uda mi się kiedyś to rozwikłać. Mam dwie umowy z poprzednimi właścicielami. Spróbuję pogrzebać w temacie i dowiedzieć się, bo jestem ciekawy, kto za komuny mógł posiadać taki samochód i było go stać na takie auto, gdzie wiemy, że w tamtych latach samochody, jakie jeździły po Polsce, to były maluchy, syreny Warszawy. I jak ktoś było naprawdę stać, to jeździł dużym Fiatem lub Polonezem, to już w ogóle było kosmos w tamtych latach. A Mustang to był statek kosmiczny prawdopodobnie. Jeszcze z takim silnikiem to już w ogóle to było nie do ogarnięcia w ogóle w głowie, że takie auto mogło jeździć po polskich drogach i ktoś takie coś posiadał, więc jestem ciekawy naprawdę, kto to miał i kim był ten człowiek, który jeździł takim czymś w czasach PRL. Ciekawostką jest również to, że właśnie ten egzemplarz posiada tą manualną skrzynię biegów, którą zaraz Wam pokażę, jest ona w garażu. I w sumie to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że auto, jakim jest Ford Mustang, które wylądowało i było sprzedawane w Europie, nie mogło się nazywać Fordem Mustangiem, bo znak Forda Mustanga był zastrzeżony przez, w sumie nazwa Mustang była zastrzeżona przez inną markę. I na rynek europejski Ford Mustang nazywał się Fordem T5. I ten piękny wlew paliwa, który powinien być z tyłu, taki ładny koreczek, w miejscu, gdzie powinien być napis Mustang, była tylko po prostu zwykła zaślepka. Oczywiście również i lampy tylne w wersji europejskiej są inne, bo posiadają pomarańczowe kierunkowskazy, czego nie można doświadczyć w wersjach amerykańskich, bo oczywiście Amerykanie mają kierunkowskazy czerwone, jak i licznik do tego auta fabrycznie powinien być w kilometrach. Ale ja mam chyba od jakiejś Warszawy licznik, więc będzie trzeba go jeszcze załatwić.
W moim posiadaniu jest również silnik do tego samochodu. Śmiem przypuszczać, że jest to silnik oryginalny. Widać to po głowicach, na których jest napisane, nie wiem, czy to będzie widać, tutaj 65 rok. Tu jest również pojemność 2,8 9 cala. O, teraz widać dokładniej. Nie wiemy w sumie, w jakim stanie jest ten silnik, ale mam do niego również i pokrywy zaworów, kolektor ssący, który jest żeliwny. No i zaciekawi mnie również tutaj, do czego służyło to kółko. Czy to jest coś związane z klimatyzacją, czy tutaj dodatkowo jakieś sprzęgiełko szło i kompresor. Ciężko powiedzieć, są dwa koła pasowe, więc coś mogło być. Po kodzie nadwozia wyskakuje, że silnik, jaki tutaj powinien być, czyli 200-konny, czy tam 200-konny silnik pojemności 289 cali, rocznik 65. Jest do tego również i gaźnik, jak widać, który też po kodzie wyskakuje, że jest prawidłowy. Oczywiście po kodzie nadwozia. Dwa valve, czyli dwuzaworowy, dwie przepustnice, czyli wszystko wskazuje na to, że gaźnik również jest od niego i wszystko wskazuje też na to, że jest to jednak ta słabsza wersja, czyli 200-konna. Mimo wszystko wydaje mi się, że nie na tym polega rzecz, żeby ten samochód miał nie wiadomo ile koni. Najważniejszy w sumie dźwięk, a przy tej masie auta, jaką ma ten samochód, to myślę, że 200-konna V8 też myślę w zupełności powinna wystarczyć. Jesteśmy teraz w garażu. Tu, jak widzicie, wcześniej wspomniany kolektor ssący, żeliwny. Do tego pokrywy zaworów metalowe, zwykłe koło zamachowe i skrzynia biegów. Jest to trzybiegowy manual. Coś tu jest zablokowane. Trzeba będzie po prostu całą i tak rozebrać, więc to nie jest takie istotne. Przed Wami pokazuje się również most od tego auta, który będzie zaadoptowany. Oczywiście będzie proszkowo wymalowany. Cały zestaw naprawczy do mostu i do skrzyni biegów jest już zakupiony, więc to jest akurat pryszcz do zrobienia. Co do samego silnika, no, opcje były różne. Myślałem nad tym, żeby go jednak wzmocnić, zmienić kolektor, dać większy gaźnik, kolektory wydechowe zmienić, może jakiś ostrzejszy wałek, żeby zrobić więcej mocy i jakieś fajne wydechy. No i wszystko w sumie jest na razie, kotłuje się w głowie i na dobrą sprawę jeszcze nie wiemy, nie wiem, co zrobię z tym. Czy zostawimy to fabrycznie, czy zrobimy coś fajniejszego. Ogólnie podoba mi się wersja Forda Mustanga W takiej Shelby style, czyli taka, no, taka niby sportowa, ale z fabrycznym silnikiem chcę ją zostawić i no i taki byłby plan. Dotarła kolejna paczka z firmy CJ Pony. Później Wam pokażę, w jaki sposób zamawiam te części, jak długo to trwa i tym podobne. Musicie sobie zdawać sprawę, że proces zamawiania części jest procesem długofalowym, przez to, że zamawiam tylko i wyłącznie w czasie, gdy jest jakieś święto. Ale to Wam pokażę za chwilę. Najpierw wypakujmy i zobaczymy, co dotarło. No, śmieci, sporo śmieci. O, pierwsze osłony przy akumulatorze. O, jest i podstawa akumulatora. Made in Taiwan, prosto z USA. Do tego widzę, są również nadkola. Jedno, drugie, trzecie, czwarte. I to chyba by było wszystko z tych nowych gadżetów. Także pokażę Wam teraz, w jaki sposób zamawiam części. Jak widzicie, tutaj jest wspomniana wcześniej strona CJ Pony Parts i są to części do Fordów, Mustangów i nie tylko nowych, i Jeepów, i jak widzicie Chevroletów, Dodge'ów, GMC i Toyoty. Wszystko w wersji amerykańskiej, bo jest to amerykańska strona. Proces zamawiania części jest procesem długofalowym, zwłaszcza w moim przypadku, bo po pierwsze części są... No, do tego projektu trzeba dosyć sporo części, więc i sporo pieniędzy. A poza tym zamawiam tylko i wyłącznie 4 razy w roku, gdy na tej stronie są promocje, takie jak Black Friday czy Dzień Niepodległości, Independence Day. W tych dniach na stronie, której zamawiam, są 20-30% rabaty. I tylko w tym czasie zamawiam. Mam taką wishlist, jak widzicie. I na tej stronie mam części, których jeszcze nie zamówiłem, a chcę zamówić. I czekam po prostu sobie, kiedy one wpadną w jakąś tam promocyjną cenę.
Wtedy sobie je zamawiam. Jak widzicie, części jest sporo. O, tutaj mam na przykład licznik skalowany w kilometrach, bo mam licznik. Kupiłem na eBayu amerykańskim w wersji amerykańskiej, więc o, coś mi tutaj nie chce ostrzyć. W wersji amerykańskiej, ale to nie wszystko. Dobra, to jest to. No i tak jak tu widać, wszystkie części, których jeszcze nie mam, a chciałbym mieć. Do tego jeszcze jest druga strona, która pomaga mi w przesyłkach. Jest to firma CarrierWise, jak widzicie. Przesyłki pomoc. I co jest fajne, jest to firma, która jakby się uparł, może się zlecić całą przesyłkę i oni zajmują się tym od A do Z, dajesz im tylko linka do strony na przykład z amerykańskiego eBaya i możesz zamówić, a można to zamówić w takim systemie, jak ja to robię, czyli zamawiam paczkę w C od Pony, tak, i wysyłam do nich i oni dalej już opiekują się tą paczką i później tylko jeszcze w urzędzie celnym prawdopodobnie trzeba będzie zapłacić cło, bo jak duża, duża ilość paczek jest, to trzeba się liczyć z tym, że na pewno trzeba będzie zapłacić tą akcyzę i cło. No i tak to wygląda. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich miłośników i sympatyków strony Mój Garaż, Moje Hobby. Zapraszam do komentowania. Jeżeli ktoś by chciał się dowiedzieć dokładnie, jak odbywa się taki proces zamawiania, to piszcie w komentarzach i odezwijcie się na maila, to postaram się pomóc. Pozdrawiam, cześć.